Yo elfy, tutaj Olga, witam cię w kolejnym odcinku z My Baby. Pod ostatnim odcinkiem dobiliście dwa tysiące czterysta sześć łapek w górę, także dziękuję wam bardzo. Jeżeli już tutaj jesteś, to na pewno nie jest przypadek, ponieważ możesz teraz strzelić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś tam na dole. I co, bez przedłużania, zaczynamy. Okej, moi drodzy, dzisiejszym celem na odcinek jest dobicie właśnie do roczku, co próbowaliśmy zrobić w ostatnim, ale nie wyszło, ponieważ zajmowało to aż tyle czasu, więc może przejdźmy do ćwiczeń. Niestety ekran ładowania jak zwykle nas powitał i wkurzasz mnie strasznie. Musimy ponownie wykonać e, ćwiczenie, które robiliśmy ostatnio, czyli e, ona jeszcze musi się nauczyć sama stawać, ale na szczęście idzie jej coraz le... Jak tylko to powiedziałam, jak tylko to powiedziałam, wiesz co? Na pewno idzie ci coraz lepiej. Widzisz? Mówiłam, że idzie ci coraz lepiej. Już potrafisz wstawać z moją pomocą, znaczy moją pomocą grzechotki. E, musimy to ćwiczenie wykonać jeszcze ponownie, ponieważ to jest dopiero drugi raz i chyba dzięki temu powinna... U, u, jeszcze raz. E, I chyba dzięki temu powinna e, już mieć roczek. Na szczęście się udało tym razem. Czy jeszcze będziemy musieli zrobić coś ponownie?
Good job.
Nie. Ćwiczenie się zakończyło. Ciekawa jestem, co teraz się zadzieje. Po ponownym wykonaniu ćwiczenia, które robiliśmy przed chwilą, pokazuje mi się, że Kornelia ma już dziesięć miesięcy, więc jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. A tutaj nasz, nasza lekarka informuje nas o tym, że musimy pójść do sklepu, ponieważ brakuje nam dla niej ubrań i wiecie co? Mi nie trzeba dwa razy powtarzać, to jest ulubiona rzecz, którą ja robię w tej grze, więc klikamy.
Open the map and select the stroller.
Tak, dokładnie. Idziemy do sklepu i zobaczymy, co tam nowego na nas czeka. O, tym razem nie możemy po prostu pójść do sklepu. Musimy y, pójść na cały spacer. W porządku. Y, ostatnim razem y, mm, możemy y, pójść albo w lewo, albo tutaj prosto. Czyli wiecie co, to jest to samo, co robiliśmy chyba w pierwszym odcinku. Trochę mnie to zdziwiło, ponieważ ostatnim razem, kiedy chcieliśmy pójść do sklepu, nie było takiego problemu, że, że właśnie musimy pójść na... wyjść tak jakby z domu. O, okej, musimy się zatrzymać. I, I zobaczcie, jednak teraz droga jest trochę inna, bo w pierwszym odcinku przeszliśmy przez tamten park, żeby pokazać jej balona, a teraz chyba gra proponuje nam inną trasę. Yy, ciekawa jestem, czy jest tutaj coś interesującego, czym będziemy się mogli podzielić z Kornelią. Na razie to jest brud, smród i benzyna, okej? Tyle się możemy z nią podzielić. Nie chciałabym, żeby moje dziecko znało tylko tę część środowiska, że wychodzi na dwór, a tu nagle taka chmura brzydkiego zapachu, więc gdybyś się mógł pośpieszyć tak Naprawdę nie możesz troszeczkę... Dziękuję! Dziękuję. Po prostu trzeba było z tobą porozmawiać. Na szczęście trwało to nie tak długo e, i możemy przejść do... przez ulicę. Na szczęście nic nie jedzie. Okej, tutaj już widzę y, motylka, którego moglibyśmy jej pokazać. Więc zbliżmy się. Mogę to A zrobić? Podoba ci się? Czy ja zrobiłam to w porządku? Okej, ona to zauważyła. Bałam się, że podjechałam zbyt, y, można powiedzieć, zbyt daleko, żeby ona cokolwiek zauważyła. O, tym razem również mamy balona. Proszę bardzo, podjedźmy właśnie troszeczkę bliżej. O, balon. Trzymaj balona. Jedna sprawa. Czy wy również nie uważacie, że trochę dziwne jest to, yy, że jedziemy drogą i nagle są czerwone baloniki? Czy wam się to z czymś nie kojarzy? Ponieważ mi... O, o nie! Był motylek. Okej, chyba go zauważyła. E, nie wiem jak wam, ale mi się ten czer- czerwony balonik kojarzy z, kojarzy z filmem It. I o, co się stało? Czym się zainteresowałaś? Zainteresowałaś się tutaj... Doszliśmy już? Ja myślałam, że ten spacer będzie o wiele dłuższy. No w porządku, zobaczmy, co mamy nowego. Czy w ogóle jest cokolwiek nowego. Mm, tutaj mogę... Nie, nie chcę tego na razie kupować. Jak mogę zmienić... Ach, no dobra, tutaj tym. To już mamy. W sumie to jest całkiem fajne, możemy to kupić, szczególnie, że mamy tyle pieniędzy, biorąc pod uwagę e, naszych dziadków, którzy albo są bardzo bogaci, albo nie mają na co innego kasy wydawać. Codziennie prawie przychodzą nam listy z pieniędzmi. Okej, całkiem różne są wzorki. Niestety z tego co widzę, nie ma jakichś nowych mm, materiałów. Cały czas są te same, które były w ostatnim odcinku. Myślałam, że jak ta pani lekarz każe nam tutaj przyjść, to ma coś dla nas specjalnego. No dobra, yy, spróbujmy ją yy, ubrać najładniej jak się da. Może to... Yy, tak, chcemy to kupić i chcemy na to, to założyć. Nie podoba mi się to jednak, ale zostańmy. Może się uda zrobić coś fajniejszego właśnie z tym. Yy, chodzi mi o tą koszulkę oczywiście. Kupmy... Nie. Nie chcę, żeby moje dziecko, które ledwo nawet nie ma roczku, wyglądało jak babcia, okej? Nie podoba mi się to. E, możemy, nie wiem, spróbujmy to.
Jeż... Jaki jest sens tej spódniczki, jeżeli jej w ogóle nie widać? Nie... Może to tak ma być, ale wiecie co, jestem niesamowicie, no niepocieszona, to powiem tak najłagodniej jak się da. Kupmy w takim razie, proszę bardzo, yy, właśnie strój pandy. Wyjdźmy, chyba nie musimy kupić czegoś jeszcze i więcej. Nie wiem, o co w takim razie chodziło tej lekarce, że musimy kupić jej nowe ubrania, skoro nic nie było ciekawego do ostatniej naszej wizyty. Bez sensu. O, o to chodziło. Ja się zastanawiam, dlaczego ten spacer był taki krótki, ponieważ musimy jeszcze wrócić. Okej, to ma sens. I tutaj tym razem nie olejemy motylka. O, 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 trzymaj, patrz, widzisz motylek? Bardzo ładnie, bardzo fajnie. Wracając do mojego żartu wcześniej, chodziło mi o film It. Chyba, nie pamiętam jak się nazywało to w Polsce, ale pamiętacie Georgiego i tego typu rzeczy. Okej, mamy tutaj wybór. Musimy pójść prosto lub pójść przez park. Chyba pójdę przez park, ponieważ wydaje mi się, że jest więcej może jakichś okoliczności, aby ona coś ciekawszego zobaczyła, niż będziemy po prostu iść ulicą. Z tego co widzę niestety, tam jest jakiś zły zapach oraz tutaj <sighs> ten samochód mnie prześladuje. Ten samochód perfidnie mnie prześladuje. Gdzie ja idę, tam i on. No, jeszcze... Czy mógłby się pan pospieszyć? Proszę. Chcę pójść z dzieckiem po prostu na spacer. To nie jest jakieś dziwne, a pan parkuje w miejscach, gdzie ja akurat przechodzę. I do tego nie wiem, jakiego, jakiej benzyny pan używa, jakiej szemranej mocno, ponieważ chyba normalna benzyna nie, nie powinna wydzielać aż takich oparów. Z tego co wiem. Także, no, tak, ech, dziwna sprawa. Na szczęście tutaj... O, wi- czy w tym mieście jeżdż-, jeżdżą tylko jeden, e, jeden model samochodu? O, ptaszek. Jakbyśmy mogli jeszcze podjechać. Patrz, ptaszek. Nie wiem, jak ty widzisz tego ptaszka, e, jeżeli nawet do niego nie podjechaliśmy, ale jeżeli gra się e, cieszy, to ja również się cieszę. E, tutaj mamy balonika naszego Giorgiego. Giorgio. O, trzymaj. Miejmy nadzieję, że cię nikt nie porwie w, pod y, drogą. I zobaczcie, mamy dwa na trzy, mm, tak jakby, nie wiem, to jest jakaś może ocena tego? No to mamy dwa na trzy. Mogło być lepiej oczywiście, ale nie, nie jest jeszcze aż tak tragicznie. Okej, mamy nawet pieniądze za to, że przyjechaliśmy. Wspaniale. Nowe ćwiczenie! Nowe...
Shake the rattle in front of the baby to encourage her.
O, nowe ćwiczenie! Musimy teraz... Yy... Czekajcie, czy przypadkiem to ćwiczenie już nie było? Mm, przypominam je sobie.
Może mi się wydaje, ale chyba już to robiliśmy. Może pod... ona chyba nie raczkowała, ale coś innego było. Nie pamiętam, ale w sumie mechanika jest taka sama. Ja nie marudzę, ponieważ to sprawia, że ona jest coraz yy, starsza, a mi tylko o to chodzi. Okej, cieszę się, więc daliśmy radę, tak? Ćwiczenie wykonane, na szczęście nic się nie stało, nikt nie pacnął twarzą w podłogę, o to nam chodziło.
There's a problem. Love and kisses.
Mówiłam wam, nie robimy dosłownie nic, a nasi dziadkowie: ej, chcesz pieniądze?
See you soon. Grandma and Grandpa.
Może tutaj troszeczkę pieniędzy. A, tam nie ma pieniędzy? Proszę bardzo, masz pieniądze. Więc na pewno na y, brak kasy, jeżeli chodzi o ubranie, będziemy marudzić. Ona już, kurczę, idzie. Okej, więc powtórzmy ćwiczenie, które robiliśmy ostatnio, ponieważ ono chyba powinno y, doprowadzić do y, jedenastego miesiąca. Wiecie co, po zrobieniu ostatniego y, ćwiczenia, tak jak wam mówiłam, ono już osiągnęło jedenaście miesięcy. Mamy również dostęp do spódniczek oraz chyba jakichś bucików w sklepie, więc dlaczego ta lekarka kazała nam wcześniej pójść tam? Nie ma sensu! Może dlatego, że chciała, żebyśmy poszli na spacer, ale wciąż, tak jakby... Nie uważam, że to miało dużo pomyślunku, więc y, zróbmy kolejne ćwiczenie. Jestem ciekawa jakie y, i prawdopodobnie jeszcze pod koniec odcinka pójdziemy do sklepu ponownie, aby dowiedzieć się, co tam ciekawego nowego się znalazło. O kurcze!
Hold her hands.
Um, ona się już uczy chodzić. Um, co ja mam tutaj... Przepraszam, co ja mam tutaj zrobić? Czemu ona się na mnie wkurza? Nie jestem pewna. Yy, chyba coś robię źle. A, rozumiem. Nie zauważyłam, że muszę drążek lewy poruszać. W porządku. U, u. Jeszcze trochę i byłoby spotkanie z podłogą zbyt bliskie, żebyś się czuła dobrze. Tak to powiem. Na szczęście teraz wszystko jest, powinno być w porządku. U. U. Na spokojnie. Bez pośpiechu. Cierpliwości. Cierpliwości. To jest najważniejsze tutaj w tej twojej sytuacji. Y, czyżbyśmy mieli zrobić coś y, innego, kiedy ona się buja? O, nie, po prostu musieliśmy przejść z nią jakiś określony dystans. W porządku. Musimy jak zwykle zrobić to trzy razy, więc prawdopodobnie tym się aktualnie zajmiemy. <gasps>
Happy birthday!
Zobaczcie! Dopiero teraz mamy... Znaczy, no dopiero teraz. No oczywiście, że dopiero teraz, ponieważ ona ma roczek.
Long.
Ale super! O kurczę!
Decorate your baby's room.
<gasps> Nareszcie!
Close them, open them up, and go to the bedroom.
Nareszcie! Możemy zmienić pokój dziecka, jako że ono już ma roczek. Zobaczcie, to są pierwsze meble, które mieliśmy do wybrania. Teraz chyba możemy coś zmienić. Mamy, okej, mamy kosmos, mamy dżunglę i tyle? Serio? Ja byłam taka podekscytowana tym? Eee, najbardziej podoba mi się chyba dżungla, bo są kwiatki i tego typu rzeczy, więc okej. Dobra, dobra, ale to jest najważniejszy punkt y, programu. Możemy teraz wybrać nowe rzeczy. Czekajcie, ja muszę się zastanowić. Mamy sukienki, o Boże, o Boże, bardzo urocze, bardzo fajne. Na razie nie chcę tego kupować. Mamy również e, czapeczki, w porządku, u, te są śliczne. Oraz mamy, e, jak one się, ogrodniczki, tak. <gasps> Ale ładne, te chcę. A jednak nie. E, czy na pewno? Raczej chyba nie. Te może? Okej. E, a nie, musiałam, kurczę, włóżmy je. I możemy pod to chyba założyć mm, koszulkę, tylko ta jest całkiem... O! E, tak, chcę. Musimy też... Mm, właśnie buciki, te są śliczne. Oraz jakąś czapeczkę, jak już tutaj jesteśmy, to możemy sobie na to pozwolić. Może... Ta mi się w sumie najbardziej podobała z miśkiem. Przeuroczo. Jest przepięknie, bardzo mi się podoba, dziesięć na dziesięć, dziecko miesiąca. Ale słuchajcie, osiągnęliśmy cel i trudno mi to powiedzieć, ale wydaje mi się, że żegnamy się z tą serią. Ona miała na początku być tylko takim jakby żartem, bo naprawdę byłam zaskoczona, dlaczego ta gra tyle kosztuje, a nasza Kornelia ma już roczek, były cztery odcinki, pokazałam wam, o co chodzi w tej grze. Co, ja się z wami żegnam, kolejny, w kolejną niedzielę będzie gęś, także serdecznie was zapraszam i co, do zobaczenia do kolejnego i cześć!